Na Zamku Królewskim w Warszawie odbyła się uroczystość wręczenia panu prezydentowi Rzeczypospolitej sztandarów Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej jako symbolu przyjaźni narodu amerykańskiego dla Polski. Sztandary z asystą wojskową zostały przeniesione na plac Marszałka Piłsudskiego, gdzie ambasador Stanów Zjednoczonych pan Drexel Biddle złożył wieniec na grobie nieznanego żołnierza. Sztandary amerykańskie umieszczone zostały w Muzeum Narodowym. Wieś Uzdowo leży nad granicą pruską. We wsi tej na historycznym szlaku marszu Władysława Jagielły pod Grunwald odbył się obchód dożynkowy powiatu działdowskiego oraz manifestacja na cześć Wojska Polskiego.
Port rybacki we Władysławowie, jedyny port polski nad otwartym Bałtykiem, jest rozszerzany i pogłębiany. Pogłębianie basenu portowego odbywa się za pomocą specjalnych drag ssących. Wydobyty z dna morskiego piasek wysypywany jest w olbrzymiej ilości na tereny przyportowe, które do niedawna były mokradlami, a obecnie stanowią doskonały teren budowlany. Władysławowo ma przed sobą wielką przyszłość jako nowoczesny port rybacki i ośrodek przemysłu rybnego. Słynny rekordzista angielski Malcolm Campbell ustanowił na łodzi motorowej nowy rekord świata, osiągając szybkość dwieście dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę i bijąc swój własny poprzedni rekord wynoszący dwieście dziesięć kilometrów na godzinę.
Król Anglii Jerzy Szósty dokonał inspekcji wojennej floty rezerwowej, ostatnio zmobilizowanej na skutek zarządzenia rządu angielskiego. Admiralicja brytyjska w porozumieniu z premierem Chamberlainem skierowała do Skagerraku szereg jednostek floty wojennej, która zablokowała wejście na Bałtyk. Ze względu na sytuację europejską rząd francuski powołał pod broń dodatkowy kontyngent rezerwistów. Armia polska jest w pełni gotowości. Jesteśmy narodem żołnierskim, ceniącym honor i wolność wyżej niż życie. Jeżeli przyjdzie nam stoczyć walkę, to będziemy walczyć o najwyższe wartości ducha.